Siema. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Em, z- <laughs> Dzisiaj sobie zagramy w Terminal e, Railways. Jak pewnie możecie zobaczyć, dzisiaj sobie pojeździmy Pesą Ariturbo Dual e, w malowaniu zachodnio, zachodniopomorskiego województwa. To zobaczycie, to jest taka... To są biało-niebieskie, żółto-zielone barwy. Więc no, zapraszam Was do oglądania. Yy, więc zaczynamy. Yy, I tak, tutaj jest w, tutaj sobie parę, tutaj się inaczej trochę się tutaj u mnie zmieniło, bo mam Railjeta i mam właśnie Pesa Ariturbo Dual, ale z Railjeta będzie yy, osobny film, więc możecie się przygotować na niego. To sobie wybierzmy. Okej. Okay. I tak, Pesa Ariturbo Dual to są po prostu dwa zespoły trakcyjne. Nie, to nie jest zespół trakcyjny, ponieważ on nie ma pantografu. To można powiedzieć, że to jest, to są po prostu dwa zestawy połączone. Yy, I tak, ruszamy. Też zaraz yy, włączę syrenę, ponieważ bardzo fajnie brzmi ona, jak w, rzeczywi- jak w rzeczywistości. Ja powiem Wam szczerze, że ja często słyszę takie dźwięki, bo ja mieszkam niedaleko dworca. Znaczy inaczej, ten klakson, taki sam. I mam nadzieję, że to było słychać. Yy, I tak, wjeżdżamy sobie tutaj na stację. Tak się jeszcze prezentuje. Tak jak mówiłem, jest woje-, województwo zachodniopomorskie. Boże, przepraszam. Wstałem <laughs> niedawno, jest ósma pięćdziesiąt jeden, kiedy to nagrywam i po prostu się czuję, jakbym wstał, w, nie wiem, piętnaście minut temu. W sumie tak jest. Okej, zatrzymujemy się. Teraz mam nadzieję, że Wam e, nic nie laguje.
Okej. Zbieramy pasażerów. Ym, I powiem wam o czymś fajnym, co planuję na moim kanale, bo nieraz słyszeliście pewnie o makiecie. Ehm, ale oprócz makiety też przyjdzie do mnie e, tfu, tfu tabor oraz tfu, tfu domek oraz przy-, przejazd niestrzeżony. Mm, to taka podpowiedź, co może się znajdować na makiecie. <laughs> Em, no więc przyjdzie jeszcze mi tfu, tfu tabor. Mm, no i te domki oraz, em, przejazd niestrzeżony. Dobra, ruszamy. Ale też śmiało możecie wpisać w komentarzach, co chcecie widzieć na moim kanale, bo wiecie, ja to się nie lubię narzucać. No, jak na przykład chcecie widzieć Terminal Railways, to śmiało. Jak chcecie na przykład zobaczyć jakąś nową grę, to śmiało piszcie. Słuchajcie, po prostu sekcja komentarzy jest dla was. Ja jestem twórcą, który słucha się widzów, przynajmniej stara, <laughs> bo nie lubię strasznie chodzić innym pod nogi, że tak to powiem. <laughs> Więc po prostu śmiało piszcie, co chcecie widzieć, ja to będę starać się robił. Ym. No i co? Tak jak mówiłem, piszcie śmiało w komentarzach. Yy, teraz musimy się zatrzymać na stacji. W ogóle sorry, że jest taki słaby render distance, ale po prostu jak patrzyłem na pozostałe nagrania, to troszkę lagni, nie? Troszkę lagni. Miałem trzech pasażerów na Bridgewater, więc... Oś! Uła! <laughs> No to to się chyba zmieni. Kegwu. Uła! Nice! No. Eee, więc co by tu jeszcze powiedzieć o Pesari Turbo, Ariturbo. Jezu, przepraszam, że się tak jąkam, naprawdę. Wstałem co dopiero, a chciałam wam dać film, ponieważ wczoraj już wleciał. Możecie sobie obczaić. Eee, właśnie. No i co? Sorry, że tutaj słyszeliście moje biurko, ale musiałam coś yy, wyjąć. Dobra, no i ruszamy. W takim razie coś sobie tylko zapiszę.
Okej. Luksus, mam to. E, musiałam sobie zapisać jeszcze, bo przypomniałam sobie, co jeszcze potrzebuję do makiety, wiecie, musiałam zapisać. Sorry. <laughs> Mm, możecie też wpadać do mojego kolegi Rafała. E, też wam e, dam w karcie, mm, tutaj w rogu. Hmm. Ja chcę nagrywać takie luźne granie, a nie wiecie, że odpalam odcinek. Pierwsze co robię, proszę o łapki w górę i subskrypcję. Wymyślam sobie jakąś rymowankę do zostaw suba, nie bądź huba, <laughs> powiedzmy. Nie. A ja lubię takie odcinki po prostu lightowe, że sobie jeździmy pociągami, bo wiem, że to jest fajne. Jeżdżenie pociągami. Jezu, ale dzisiaj słabo to idzie nam. Ty, dobra, Rage'bu. Zmieniamy serwa. Bez kitu. Dobra, ten mam nadzieję, że nie będzie prywatny. Nie, super. Tam się już nam powinno żwawo załadować. Ała, ale lagi. <laughs> Rip, rip my P C. O Jezu. Wow, to są jacyś weterani. Łe, no dobra, ten przynajmniej na górze, ten na dole nie sądzę. O. Aha, właśnie. Ehm, stwierdziłem w, wczoraj wieczorem, że mogę wam nagrać taką fajną gierkę, e, gdzie się jeździ takimi wąskotorówkami. I ta gra jest naprawdę fajnie zrobiona, nie? Tam jest bardzo ładnie wykonany każdy parowóz. W miarę realistycznie to jeździ, ale jest okej. Mm. No i sądzę, że wam się to powinno spodobać, więc też zrobię ankietę po prostu i będziecie mogli e, właśnie sobie e, zagłosować, czy chcecie jakąś nową grę, czy chcecie, żebym nadal sobie grał w Terminal Railways. E, tak, tak jak mówię, już cały, cały odcinek, sekcja komentarzy jest wasza.
Ja po prostu chcę robić to, żeby wam się podobał mój content, a na razie to po prostu nagrywam tak dla fanu, ale może publikę jakąś zdobędę małą. Mm. Dobra, powiem wam tak. Ja widzę, że nic ciekawego się dzisiaj nie będzie działo. Więc zatrzymam się na tej stacji i zakończę ten film. Pesa Ariturbo widzieliście, ale jeszcze raz tutaj proszę bardzo. Zatrzymam się na tej stacji i widzę, że to nie ma sensu, ponieważ, no, tak jak mówiłem, to jest właśnie takie jeżdżenie na siłę dla mnie, czego też sam nie, nie lubię po prostu. Nie, tutaj, tutaj się zatrzymam i będzie po prostu już koniec filmu. No i co? Dziękuję Ci za oglądanie, że w ogóle dotrwałeś do tego momentu. Więc gratki dla Ciebie. <laughs> No i co? Życzę ci, życzę Ci miłego dnia, popołudnia, wieczora. Kiedy Ty to oglądasz? Nie wiem. <laughs> No. Więc możecie sobie też y, wpadać właśnie do mojego kumpla, Rafała. Y, tutaj Wam podlinkuję na górze. No i co? Dzięki.